Cio.
Coś powoli idzie.
Mozolnie mu to.
O, nawet spadło.
Może ten się nie no jest odpalony.
Czekaj, musi się rozgrzać.
Jak to odpalasz, żeby cały czas ten procesor był na 100%?
No tu wejdź sobie, o tu, w tą.
O, masz taki program.
Widzisz, że to obciąża na 100%.
Jak on się nazywa?
Oj.
Prime 95.
Prime.
Aha.
Z którego to roku?
95.
Co ty?
Co tu masz? Masz Oxforda?
No.
No fajne mają zeszyty. 63, 64.
A jaki tu czeka? Jeszcze trzeba procesor pokazać. Jest.
AMD Sempron
Sempron 3000 plus.
1,8, 1, 1,5 giga RAMu.
Dobra, podchodzimy pod 71 na rdzeniu.
70.
73. Dobra, może jeszcze trzeba było. Zabawa z powrotem.
120.
Doszliśmy do 101 stopni.
101. No, w następnym odcinku będzie overclocking tego niezwykłego procesora AMD.
Temperatura wrzenia. Tak, 102, 102. Pod ile on się wyłącza na procesorze? 80 czy 90?
Na procesorze było 90 chyba.
Tylko żeby jak się nie wyłączy.
Wyłączy się na 100%.
106 rdzeni.
Zabezpieczenie przecież termiczne.
O, masz, o, są wentylatory, są na 0.
No tutaj macie CPU fan.
Tu napięcie procesora specjalne dla Dawida Nowaka.
1,47. Zabójcze dla Intela.
Chciałem pozdrowić mamę i tatę, mogę?
1,47. Proszę bardzo.
Mogę pozdrowić mamę i tatę?
Pozdrawiam.
Pozdrawiam mamę i tatę.
Dobra. No to pozdrowienia dla pani i pana Pelca.
112. 113.
Tak, tak. Tu jest obciążony cały czas komputer.
No patrz, patrz jak mało RAMu bierze.
No bo to nie jest test na RAM.
346. No, ale normalnie więcej brało.
Nie wiem, obciążamy to wszystko tym Prime'em.
118.
Jeszcze mojego kota chciałem pozdrowić.
Nie. Spinalaj.
I motor od razu.
I motor.
O, motor, mój motor Suzuki.
Dobra, jeszcze kilka stopni.
Japan.
No dobra, zaraz się będzie wyłączał.
86, 87, ja będę trzymał rękę, jakby się nie chciał wyłączyć, chuj.
Wyłączy się.
No, ci piznę w łeb zaraz będziesz miał.
O.
Poszedł!
Naprawdę on działa, tylko monitor wyłączyli.
222.
<laughs>